Dzień dobry Państwu. Pragnę bardzo serdecznie przywitać pana ministra sprawiedliwości, pana Jarosława Gowina. Jest mi niezmiernie miło, że możemy gościć pana ministra w moim biurze poselskim. Bardzo się cieszę, że wygospodarował czas pomimo nadmiaru obowiązków i przyjechał do miasta Żywca, zresztą najpiękniejszego miasta na południu Polski. Witam pana starostę żywieckiego, pana Andrzeja Zielińskiego. Bardzo serdecznie witam i zapraszam do konferencji.
Bardzo proszę, ja jestem do Państwa dyspozycji, bo oczywiście przyjechałem tutaj rozmawiać przede wszystkim o sprawach sądownictwa. Wkrótce spotkam się z sędziami Sądu Żywieckiego, ale domyślam się, że Państwo macie także inne tematy, więc jestem do Państwa dyspozycji. Bardzo proszę.
Bardzo proszę, Telewizja Katowice.
Tak, Telewizja Polska, Oddział Katowice. Panie ministrze, na jakiej podstawie zażądał pan przesłania z Gdańska do Warszawy dokumentacji zebranej w sprawie Marcina G?
Jak Państwo wiecie, minister sprawiedliwości ma prawo wszczynania postępowań dyscyplinarnych. To zakłada w sposób milczący, że minister ma też prawo występowania o akta, ale w sposób bezpośredni mowa jest o tym w paragrafie 95 ustęp 1 Regulaminu Urzędowania Sądów Powszechnych. Jeżeli ktoś dzisiaj stawia mi zarzut, że złamałem prawo występując o te akta, to chcę powiedzieć, że to jest próba zastraszenia mnie, próba zastraszenia po to, aby prawda o Amber Gold i prawda o nieprawidłowościach w wymiarze sprawiedliwości nie dotarła do Polaków.
Proszę bardzo.
A czy ta sama ustawa...
Jeszcze?
Tak, kilka pytań.
Kontynuacja, proszę bardzo.
Czy ta sama ustawa o sądach powszechnych, przynajmniej z tego co wiem, nie mówi o tym, że owszem jest wgląd do akt, ale na miejscu?
Nie, proszę Państwa, bardzo proszę o to, żebyście się Państwo zapoznali. To jest kwestia decyzji prezesa odpowiedniego sądu. Prezesi sądów gdańskich przysłali akta do ministerstwa i chcę powiedzieć jednoznacznie. Tu jest pytanie o to, czy sprawę na przykład taką jak nieprawidłowości przy kwestii Amber Gold, nieprawidłowości w wymiarze sądownictwa ma wyjaśniać tylko ktoś taki jak pan prezes Milewski, czy też Polacy mają prawo do tego, żeby ich demokratycznie wybrani przedstawiciele kontrolowali działania wymiaru sprawiedliwości w takim zakresie, w jakim nie ingeruje to w treść orzekania. Ja działałem tutaj w interesie ogółu Polaków i żadna sitwa, w skład której wchodzi część środowisk prawniczych, nie przestraszy mnie i nie zaknebluje. Prawda o tym, co się działo w gdańskim wymiarze sprawiedliwości, dotrze do Polaków.
Czy zatem można mówić, że właśnie ta kondycja dzisiejszego wymiaru sprawiedliwości nie jest najlepsza?
Na kondycję wymiaru sprawiedliwości nie należy patrzeć tylko przez pryzmat sprawy Amber Gold, bo ogromna większość sędziów pracuje ciężko i uczciwie, a takie zachowania jak to, którego byliśmy świadkiem, czy mogliśmy się z nim zapoznać przy okazji sławetnego nagrania rozmowy rzekomego urzędnika kancelarii premiera z prezesem Milewskim. Myślę, że to są sytuacje całkowicie wyjątkowe i na szczęście wyjątkowe. A moją rolą jako ministra sprawiedliwości jest doprowadzić do takiego oczyszczenia i samooczyszczenia się wymiaru sprawiedliwości, aby takie postawy w ogóle znikły.
I ostatnie moje pytanie. Posłowie PSL coraz głośniej mówią w kierunku ministra, iż on powinien odwołać pana ze stanowiska. Co pan na to?
To nieprawda, dlatego że rozmawiałem z panem przewodniczącym Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego Janem Burym. Zdecydowanie odciął się od takich interpretacji jego słów. Ale oczywiście każdy minister każdego dnia jest do dyspozycji premiera.
Dziękujemy bardzo. Proszę Polskie Radio Katowice.
Panie ministrze, część środowiska twierdzi, że pan jako nieprawnik, będąc ministrem, ma okazję, nie odwołując się do mitologii, posprzątać, że tak powiem, w polskich sądach i prokuraturze. No takie się słyszy opinie.
Właśnie dlatego, że jestem nieprawnikiem, to dobrze nadaje się do usunięcia tego trądu z Pałacu Sprawiedliwości, trądu, którego istnienia trudno byłoby dzisiaj komukolwiek zaprzeczać. Ja wiem, że część środowiska, na szczęście nieliczna, część środowiska sędziowskiego, część środowiska prokuratorskiego jest przerażona tym, jakie mogą być skutki moich działań, jest przerażona tą prawdą, która może się odsłonić przed oczami Polaków, ale ja zrobię wszystko, żeby tą prawdę odsłonić niezależnie od konsekwencji, jakie spotkają inne osoby, niezależnie także od konsekwencji politycznych, jakie spotkają mnie.
Dziękuję bardzo. Radio Eska.
Panie ministrze, ja nie wiem, czy dobrze zrozumiałam pana słowa. Czy członkiem Sitwy jest w takim razie również Zbigniew Ćwiąkalski? Bo on dla Gazety Prawnej również krytykuje pana, mówi wprost, że złamał pan prawo.
Powołuje się na nowelizację tej ustawy z kwietnia właśnie.
Zachęcam pana profesora Ćwiąkalskiego do wnikliwszej lektury tej ustawy. My analizowaliśmy ją w ministerstwie bardzo szczegółowo, natomiast pan profesor Ćwiąkalski jako minister miał czas, żeby oczyścić wymiar sprawiedliwości.
Wśród jego dokonań nie przypominam sobie niczego takiego, co pozwalałoby mi go traktować jako wyrocznię w sprawach wymiaru sprawiedliwości.
Poinformował Pan, że spotka się dzisiaj z sędziami Sądu Rejonowego w Żywcu. Chciałam spytać, czy zdaniem Pana Ministra Sąd Rejonowy w Żywcu powinien ulec likwidacji, a jeżeli tak, to jakie racje za tym przemawiają?
Jeżeli bym mogła
Proszę
Czy pan
przerwać.
Państwa, znaczy chciałbym powiedzieć, że żaden sąd w Polsce moim zdaniem nie powinien ulegać likwidacji. Nie planuję likwidacji żadnego sądu. Planuję owszem przekształcenie niektórych małych sądów w oddziały zamiejscowe sądów większych, ale nie dlatego, żebym chciał je zlikwidować, tylko dlatego, że w tych małych sądach sędziowie mają często wielokrotnie mniej pracy niż w sądach większych. Chodzi wyłącznie o to, aby wtedy, kiedy sędziowie mają wolny czas, kiedy mogą, to wspierali swoich kolegów w tych sądach, które są przeciążone pracą. Z punktu widzenia obywateli nic nie zmienia się na gorsze, dlatego że żaden obywatel nie będzie miał ani centymetr dalej do sądu niż ma do tej pory. Natomiast dużo się będzie zmieniało na lepsze, dlatego że zaczniemy likwidować tę podstawową słabość polskiego wymiaru sprawiedliwości, jaką jest przewlekłość spraw. No ja rozumiem, że niekoniecznie musi się to podobać samym sędziom, bo oni owszem będą musieli jeździć więcej i pracować więcej.
Czy jeszcze Państwo? Tak?
To jeszcze może ja te liczne słabości polskiego wymiaru sprawiedliwości, bo chyba pan minister zgodzi się, że mamy do czynienia z czarną serią i prokuratury, i wymiaru sprawiedliwości, prawda?
Jeszcze Radio Eska?
Mam na myśli i wyrok na mafię pruszkowską, i Amber Gold. Czy to jest kwestia jakichś błędów strukturalnych? Czy można mówić o państwie Amber Gold, tak jak mówi Leszek Miller, czy jednak to są przypadki jednostkowe, to jest kwestia po prostu ludzi i to jest kwestia oczyszczenia? Pan powiedział, że oczyszczenia, prawda, prokuratury i sądów z tych, którzy tam pracować nie powinni.
Jeżeli chodzi o prokuraturę, tych wpadek jest zbyt dużo, bo można je było tłumaczyć tylko błędami konkretnych osób. Myślę, że są pewne błędy strukturalne. Te błędy będziemy próbowali usunąć w nowej ustawie o prokuraturze. Tę ustawę przedstawię opinii publicznej w ciągu najbliższych, myślę, że 2 tygodni, dlatego że ona się będzie opierać na tym bardzo szerokim projekcie nowelizacji ustawy o prokuraturze, który został już przyjęty przez rząd, ale z zaleceniem takim, aby przekształcić tę nowelizację w całkiem nową ustawę. Jeżeli chodzi o sądownictwo, to sytuacja tutaj jest bez porównania lepsza niż w prokuraturze. Moi poprzednicy, także ja sam przez ten ostatni rok zrobiliśmy dużo, żeby sądy funkcjonowały sprawniej. Natomiast cały szereg zmian i legislacyjnych, i organizacyjnych musi być podjęty. Bo mamy, proszę Państwa, drugie miejsce w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o nakłady na sądownictwo. Mamy drugie miejsce, jeżeli chodzi o liczbę sędziów, a pod względem czasu orzekania jesteśmy niestety na miejscu ostatnim. Ja daleki jestem od stwierdzenia, że to jest wina samych sędziów. To jest też wina często bardzo nietrafionych przepisów. To jest wina złej struktury organizacyjnej, no skoro połowa sędziów w sądach rejonowych to są funkcyjni. Prezesi, wiceprezesi, przewodniczący wydziałów. No to jak ta struktura może organizacyjnie funkcjonować właściwie? I myślę też, że samo środowisko sędziowskie, ja się spotykam dzisiaj z sędziami z Żywca, ale mam za sobą spotkania z przeszło, jak policzyłem już, z przeszło tysiącem polskich sędziów i samo środowisko sędziowskie ma poczucie, że trzeba wprowadzić do wymiaru sprawiedliwości wiele zmian, wiele bardzo ciekawych, trafionych pomysłów zgłaszanych jest mi nie przez urzędników w ministerstwie, także nie przez sędziów pracujących w ministerstwie, ale zgłaszanych mi jest właśnie przez sędziów liniowych, przez tych, którzy na co dzień muszą borykać się z rozwiązywaniem problemów sądownictwa. Nie ukrywam, że ten fakt powoduje, że również w Ministerstwie Sprawiedliwości rozpocząłem dosyć głębokie zmiany.
A czy podziela pan zdanie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, że polskie sądy zbyt często stosują tymczasowe aresztowanie?
To była ogromna plaga polskiego wymiaru sprawiedliwości, ale sprzed paru lat. Pod tym względem sytuacja zdecydowanie zmieniła się na korzyść, nie za moich czasów. To nie jest żadna zasługa, którą bym sobie chciał przypisywać. To ten problem rozwiązali już moi poprzednicy, pan minister Ćwiąkalski, pan minister Czuma, pan minister Kwiatkowski. Dzisiaj skala aresztów tymczasowych całkowicie mieści się w europejskiej normie.
Dziękuję bardzo. Głównym tematem dzisiejszego spotkania czy zaproszenia pana ministra do nas było przedstawienie proponowanych zmian w dostępie do zawodów regulowanych. Więc jeżeli moglibyśmy prosić pana ministra o kilka zdań na ten temat.
Proszę Państwa, wszystko wskazuje na to, że w najbliższy wtorek Rada Ministrów przyjmie wreszcie, nie ukrywam, że mówię to z ulgą, przyjmie ustawę otwierającą dostęp do grupy pierwszych 40 kilku zawodów. My jesteśmy znowu na niechlubnym ostatnim miejscu w Europie, jeżeli chodzi o liczbę tych zawodów regulowanych. Zawód regulowany to jest zawód, w którym młodzi ludzie mają utrudniony dostęp, a ceny usług są zdecydowanie zawyżane poprzez brak konkurencji. Oczywiście brak konkurencji musi się też odbić negatywnie na jakości tych usług i wierzę, że ta pierwsza ustawa, nad którą wkrótce rozpocznie pracę Sejm, to będzie taki haust wolności gospodarczej, której wszyscy w Polsce bardzo potrzebujemy.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa? W takim razie proszę.
Wszystko. Dziękuję bardzo.